Cześć, tu pasieka Trzy Doliny. Chciałem się Wam pokazać coś w kwestii pyłku. Teraz jest 14 czerwca, lipa się zaczęła, szerokolistna. Wcześniej była akacja i wszyscy się cieszyli generalnie, no bo mnie tu pszczoła atakuje, że jest akacja, że będzie miód akacjowy i tak dalej. Z tym, że pszczoły o tym nie wiedzą, że jest akacja czasem i się zbierają co popadnie. Się cieszą, że odbiorą po korpusie miodu akacjowego. Tymczasem się okazuje, że w ulach generalnie w tym roku jest miód bardzo ciemny, a nie jasny. Czyli zamiast akacji będzie co innego i będzie to w większości spadź. Przynajmniej w rejonie Krakowa. No i chciałem pokazać, jak to wygląda, bo jak widzicie, tutaj mam ule ustawione jedno obok drugiego, w zasadzie obok siebie. I tak naprawdę co rodzina to zbiera co innego. Można to poznać po pyłku. Nie wiem, czy będzie widać. Może tak, o. Tutaj na przykład jest taki kolor pyłku, a pół metra dalej w ulu jest zupełnie co innego. Tam był żółty, pomarańczowy, tutaj jest taki biały z fioletowym. Fioletowy to jest pewnie haber bławatek albo facelia. A tutaj też jest. Tu jest wymieszane wszystko. Facelia, pomarańczowy to nie wiem, z czego teraz jest. Jasny. Pewnie ten jasny to trochę już z lipy może być. Tutaj jest na przykład prawie biały. Tutaj jest kolorowy. Idziemy dalej. Nie będę otwierał wszystkich szuflad, ale to gdzie mam bez kontaktu z pszczołą. Na przykład tutaj jest taki kolorek. W zasadzie wszystkie kolory są. O, widać, że im za gorąco. Już powstają brody. Tutaj jest jeszcze trochę inny. W tym zdaje się było chyba fioletowo, o ile pamiętam, zobaczymy. O, było fioletowo, teraz jest biało. Biały z lekkim domieszką fioletu. To się zmienia trochę z czasem. W zależności co kwitnie.
Tutaj zaglądniemy jeszcze. O, tutaj jakoś się pszczoły dostały. Jest niedużo pyłku. Jest taki biało-żółty w większości. No tu jest prawie biały w większości. To jest pyłek z 2 dni chyba. Wczoraj i dzisiaj nie zbierałem. Dennice. Poławiacze dennicowe według mnie dużo lepsze od tych montowanych na wylot, ponieważ pyłek nie moknie wieczorem, jest wręcz suszony troszeczkę przez pszczoły. Dużo lepsze według mnie niż wylotkowe. Mam parę rodzin, jak widzicie, na 3,5, 4 korpusy. Nie wszystkie, są również słabsze. Tam trzeba będzie matki wymienić, bo o tej porze jak pszczoły są na półtorej korpusu, to są 12-ramkowe w większości korpusy. Ktoś dzwoni. To są w większości 12-ramkowe korpusy, więc wielkopolskie, więc są większe. No ale i tak na półtora korpusu jak są pszczoły, to o tej porze to jest cienizna. No, staram się, żeby jednak było mocniejsze rodziny tutaj w moim terenie. Tu jest na przykład ul na 4 korpusy w sumie. Półtora korpusu to jest rodnia, reszta to jest miodnia. Tutaj mam wagę mojej roboty. Zobaczymy ile. To jest taki przycisk. Wystarczy go nacisnąć i ważymy. Jest 97,3 kg. Tyle waży cały ul czterokorpusowy z daszkiem, z dennicą, z pszczołami, z miodem. Przybytki teraz no, są straszne upały. Od 2 tygodni w zasadzie jest między 27 a 33 stopnie, więc bardzo gorąco. I co ciekawe, w zasadzie nie padało. Wczoraj padało przez 10 minut.
Więc no, pojawiło się spać i nawet się trzyma, bo dzięki temu coś pszczoły znoszą. Tak to myślę, że byłby problem z pożytkiem nektarowym, bo po prostu wszystko by wyschło. Zobaczymy, jak będzie w kolejne dni. Przybytki na wadze są tak między jakiś kilogram a 2 kilogramy średnio. Wczoraj było chyba 2,5. W tej rodzinie oczywiście na 4 korpusach, no bo w tamtych na pewno jest mniej. Ale pewnie też przybytek jest. Tutaj mam rójki, które złapałem w tym roku. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest 8, tam jeszcze po drugiej stronie są 3. W sumie około 15 rójek złapałem w tym roku. Większość nie swoich. Ta złapana była chyba 2 dni temu czy 3 dni temu. Jakieś 8-9 ramek. No i tak sobie pszczółki latają. Te na jednym korpusie to są odkłady porobione. Tam jest troszkę silniejszy. O, to będzie widać, jak ładnie znoszą. Się nie obijają. No i tyle tego dobrego. Także po pyłku widać mniej więcej, co pszczoły przynoszą do ula, na czym siedzą, co znoszą. Warto wirować, oczywiście jak ktoś ma możliwość, warto wirować każdy ul oddzielnie, nie mieszając miodu z ramek z danego ula. Wtedy naprawdę możemy uzyskać wiele bardzo różnych odmian miodu. I tak naprawdę widać to dopiero, jak miód skrystalizuje. Wtedy ładne kolory, różne kolory można uzyskać. No to tyle. Na razie.